Ale ciekawym tematem jest na przykład cukrzyca ciążowa. I tutaj absolutnie nie, nie odważę się komukolwiek radzić ogólnymi radami, ale jest, utarło się takie przekonanie, że w cukrzycy ciążowej, zakładając, że to jest taka cukrzyca no właśnie typowo, wiadomo, że związana z czy z nadmierną masą ciała, czy z problemem z glikemią po prostu, um, utarło się, że kobieta powinna zjeść dwie, trzy kolacje wręcz, nawet sześć siedem posiłków w dzień. Mam inne doświadczenia w pracy takiej, że zmniejszenie ilości posiłków pomogło pięknie ustabilizować glikemię i wyrównać, no ale to znowu to musi być praca z dobrym dietetykiem, z lekarzem i z, z glukometrem, bo no, kobieta ciężarna, kobiecie ciężarnej nie można eksperymentować, ale z drugiej strony radzenie siedmiu posiłków osobie, która ma problem z glikemią w postaci cukrzycy typu drugiego czy cukrzycy ciążowej, czyli gdzie to nie jest cukrzyca typu pierwszego i choroba autoimmunologiczna, ale po prostu mamy oporność na, na insulinę w pewnym sensie. No to ja tutaj jestem zdziwiona, że dalej jakby pielęgnujemy takie zalecenia, ale być może będzie ktoś, u kogo właśnie takie zalecenia się sprawdzą. Jednocześnie uważam, że dla większości osób mamy lepsze zalecenia. Ale tak jak mówię, praca ze specjalistą nie na własną rękę, bo ponownie, o ile gdzieś tam na organizmie takim swoim samym sobie możemy eksperymentować, tak u kobiety w ciąży trzeba być bardzo ostrożnym na to, no bo nie jesteśmy odpowiedzialni tylko za jedno, a za dwa wtedy życia.